7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony CzugA. Witam Was na kanale Gameproject w kolejnym wywiadzie. Dzisiaj moim gościem jest Izak. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, jesteśmy w ogóle na siłowni u Roberta na Burneika Sports Gym. Dzisiaj miałeś w ogóle swoje wyzwania hardkorowe. Powiedz, jak się czujesz w ogóle po tych wyzwaniach?
No jeszcze czuję, jeszcze mi się trochę w głowie kręci, przyznam szczerze, więc właśnie.
Jeszcze czujesz? Jeszcze. Okej, słuchaj, zacznijmy w ogóle inne pytania, z innej beczki. Z twojej właśnie już działalności, z twojej kariery. Stworzyłeś swój kanał na YouTubie, stworzyłeś kanał na Twitchu, wszystko jest super ekstra.
Mhm.
Czy masz jakieś kolejne plany? Czy zostajesz przy YouTubie, przy Twitchu, jakieś kolejne pomysły na...
Znaczy na razie nie, no o ile to cały czas sprawia mi taką samą radość, albo właściwie coraz większą, to raczej chcę rozwijać cały czas właśnie i tego Twitcha i YouTube'a, w sensie chcę cały czas rosnąć na tych platformach, tak? Nie wiem, co będzie za jakiś czas, bo wiadomo, cały w ogóle rynek internetowy, czy YouTube'owy, czy Twitchowy będzie się gdzieś tam pewnie zmieniał, więc to też będzie ważne, żeby to jakoś też rozwijać w takim kierunku, tak? Tak jak będą ludzie tego oczekiwali, powiedzmy. Ale na razie na pewno chcę się cały czas skupiać na YouTubie i na Twitchu, bo to jest coś, co mi sprawia największą radość, tak? Więc...
No tak, no bo bardzo często streamujesz i widać na streamie w ogóle, że podejście do widzów i tak dalej, widać po prostu po twoim charakterze prowadzenia tego wszystkiego, nie?
Mhm. Nie, no tak, dokładnie. No to jest, no cały czas to jest granie w gry, no gram w gry całe życie, tak? Dzięki temu, że streamuję, robię coś na YouTubie, to mogę grać jeszcze więcej tak naprawdę, więc to jest tak, że streamuję codziennie, tak?
No tak.
Czy coś nagrywam codziennie właściwie, bo no to jest jak marzenie, które się spełnia każdego dnia, tak? Bo kiedyś właśnie była, gdzieś tam były studia, była nauka, to trzeba było faktycznie się uczyć, trzeba było coś tam odstawić tę grę na jakiś czas, teraz mogę faktycznie siedzieć i grać cały czas, czerpać z tego przyjemność i jeszcze dawać z tego przyjemność innym, więc to jest w ogóle super, no to jest dla mnie idealny układ tak naprawdę.
Dokładnie. Czerpać z tego przyjemność, nie? Tak zwane spełnienie marzeń, można powiedzieć.
Mhm.
Super. A w ogóle słyszałem, że Counter Strike to nie jest taka jakby twoja ulubiona gra. To prawda, czy...
Tak, tak. Znaczy Counter Strike to jest jedna z jakichś tam moich ulubionych gier, ale trochę z innych powodów niż te inne, które są moimi ulubionymi, tak?
Mhm.
Bo na przykład zawsze uwielbiam RPG, czyli gdzieś tam wczuwanie się w jakąś postać, rozwijanie tej postaci i tak dalej, tak?
Mhm.
Czy robienie jakichś questów, poznawanie świata gry, to było coś, co mi zawsze sprawiało największą radość. Counter Strike jest jedną z tych moich ulubionych gier, powiedzmy, ale na pewno nie ulubioną, z zupełnie innych powodów. Nie dlatego, że jest ten świat jakiś super, czy dlatego, że się fajnie strzela z tych karabinów, czy dlatego, że można gdzieś tam doskonalić swoje umiejętności w strzelaniu, tak, w tej grze, tylko dlatego, że jest ta rywalizacja, są emocje takie czysto sportowe, bo zawsze lubiłem grać w piłkę nożną, grałem w tenisa, gdzieś tam nawet trochę, no tak półzawodowo narciarstwo, gdzieś tam jakieś takie właśnie natyczki, więc zawsze uwielbiałem rywalizację, tak, zawsze się uwielbiałem porównywać z innymi No ale nigdy nie byłem w stanie być tym profesjonalistą, bo rodzice nie zapisali mnie do szkółki piłkarskiej, czy jak chodziłem na tenisa, to też jestem amatorsko, więc nie byłem w stanie nigdy mieć tej szansy, żeby się sprawdzić na takim profesjonalnym w ogóle szczeblu, powiedzmy, tak?
Czyli można powiedzieć, że jakiś tam jeden krok z przeszłości mógłby jednak zmienić wszystko, tak? Że jednak mógłbyś zostać czy...
To oczywiście, no, na przykład, nie wiem, mi się kiedyś marzyło, żeby zostać tym piłkarzem, prawda? Zawsze chciałem, gdzieś tam oglądałem te mecze w telewizji, siedziałem na boisku właściwie codziennie, gdzieś na zewnątrz, więc to były takie czasy jeszcze, kiedy siedziało się na zewnątrz, nie przy komputerze, więc zawsze marzyłem o tym, żeby być tym piłkarzem, czy na przykład tenisistą, ale do tego potrzeba właśnie takich ciężkich treningów i przede wszystkim tego zaangażowania rodziców też, żeby po prostu kazali dziecku, które często jemu się nie chce, czy coś, ale właśnie, więc gdzieś tam żałowałem, że nie miałem takiej możliwości, żeby wybrać taką drogę sportową na przykład, tak?
No tak, żeby motywowali, żeby pchali to wszystko do przodu.
I to mi dał tak naprawdę Counter-Strike, bo kiedy zacząłem grać w Counter-Strike'a, poczułem też tą rywalizację, poczułem, że właśnie też jestem coraz lepszy, ale że rywalizuję z innymi, że polegam na drużynie, bo bardzo lubię zawsze sporty drużynowe, więc to było coś bardzo fajnego i właśnie to daje Counter-Strike tak naprawdę.
Czyli mogłeś w sumie porównać sobie, tak? Tak, zrobić, zastąpić to trochę.
Mhm, tak, no to po prostu dokładnie, no to było takie zastępstwo, no bo nie byłem w stanie już grać w piłkę na jakimś tam wyższym poziomie, grałem trochę w lidze halowej, ale to też to nie było to samo. I Counter-Strike dał mi to, czego ja potrzebowałem jako człowiek, bo potrzebowałem tej rywalizacji i tych emocji, które właśnie daje sport tak naprawdę.
Mhm, okej, a powiedz mi właśnie, jeżeli chodzi o życie prywatne, godzisz to jakoś ze swoją karierą, bo jednak można powiedzieć, pracujesz w domu, tak?
Mhm.
I jednak musisz podzielić tą sferę prywatną z karierą YouTube'ową.
Jasne, że tak.
Czy jest to dla Ciebie proste, czy jednak takie dosyć trudne, żeby to oddzielić?
Znaczy, to powiedzmy, że to jest proste, no bo moja druga połówka jest niesamowitą osobą, która ma po prostu niesamowitą cierpliwość do mnie i do tego, co robię, więc gdyby ona była inną osobą, to myślę, że to nie byłoby zupełnie proste, bo to jednak jest męczące, że cały czas facet siedzi przy komputerze na przykład, tak, i cały czas coś robi, no ale też trzeba trafić na odpowiednią osobę i przede wszystkim podziwiam ją nie za to właściwie, że w tym momencie jest wsparciem, tak, no bo to jest moja praca faktycznie i gdzieś tam zarabiam na naszą rodzinę, naszą przyszłość i tak dalej, i tak dalej, ale podziwiam ją za to, że ona mnie wspierała, tak samo jak teraz powiedzmy, zanim w ogóle to jakkolwiek mi się zwracało czy coś, bo było tak, że przez pierwsze pół roku czy nawet rok, no to ja ani z tego nic nie zarabiałem, a i tak siedziałem godzinami przy tym, bo po prostu gdzieś tam to była moja pasja, tak? I ona wspierała tą moją pasję, mimo tego, że właśnie, że czasami zamiast sobie z nią gdzieś wyjść, czy ze znajomymi, czy sobie obejrzeć jakiś film, to ja wolałem sobie siedzieć przy tym komputerze i komentować jakiś mecz na przykład, czy sobie grać ze znajomymi, bo jeszcze wtedy grałem drużynowo powiedzmy. Ona to całkowicie akceptowała, ona to wspierała zawsze, tak? I gdzieś tam była po mojej stronie. Oczywiście no, jak każda kobieta miała swoje lepsze i gorsze dni, ale właśnie, ale za to ją podziwiam, że wtedy przede wszystkim to wspierała, kiedy to zupełnie nie przynosiło jakichś tam wyników, powiedzmy, tak, czy coś, tylko akceptowała to jako tylko i wyłącznie moją pasję.
No wiadomo, no to akurat. <laughs>
No bo wtedy oddzielnie miałem też pracę, więc wracam z pracy o 18, odpalałem stream, siedziałem do 24 i na przykład były takie dni, czy nawet gdzieś tam tygodnie, że spędzaliśmy bardzo mało czasu, bo były turnieje, ligi i tak dalej.
Czyli wytrwałość widzę, że w tym była i dążyliście do tego. W sumie można powiedzieć, że dążyliście do tego we dwójkę, tak?
Tak, no przede wszystkim w ogóle.
Żeby po prostu coś z tego było.
Nie no, absolutnie, absolutnie tak. No, gdyby nie ona, to na pewno nie byłbym w takim miejscu, w którym jestem. Tym bardziej, że ona była w tym wszystkim gdzieś tam też moją motywacją.
No to super. No to super, rewelacja. A powiedz mi, chciałbym wrócić do tematu Rich Toura, tak? Bo czyj w ogóle był pomysł Rich Toura zrobić? To był was wszystkich, całej grupy, czy...
To raczej Gimpera, który gdzieś tam jest naszym prezesem, powiedzmy.
Aha.
Tak, więc to on zawsze gdzieś tam ma takie ciśnienie, żeby właśnie robić coś całą ekipą, więc my jesteśmy jakby <laughs> trochę jakby jego podwładnymi, w sensie on rzuca pomysłem, my sobie o tym rozmawiamy, fajny pomysł, robimy to razem faktycznie, więc zawsze on jest takim spoiwem łączącym nas wszystkich tak naprawdę. W sensie, że gdyby nie Gimper, to nie byłoby Rich Zone'a tak naprawdę, więc jego pomysły głównie tak.
<laughs> Aha.
No gdzieś tam przy wsparciu innych ludzi.
Ale planujecie jeszcze trasę jakąś, Rich Tour jakiś kolejny?
Wiesz co, na razie to jeszcze myślę, nie wyleczyliśmy się po ostatnim, więc na razie jeszcze nie, ale zobaczymy w przyszłości faktycznie, jaki będzie odzew ludzi tak naprawdę, czy ludzie będą chcieli kolejną edycję i będziemy na pewno o tym rozmawiać jeszcze, także na razie odpoczywamy po poprzednim i...
Okej, czyli jeszcze regenerujecie siły tak zwane.
Tak, dokładnie, bo to musimy sobie zregenerować siły, bo to były 2 tygodnie takie, że to były najbardziej chyba intensywne 2 tygodnie w moim życiu wtedy, także jeszcze czuję, że jeszcze...
No nie dziwię się, non-stop prawie w autobusie, no nie na scenie i to tak się w kółko przez 2 tygodnie kręciło.
Tak, mało snu, codzienne podróże właśnie, także to było wykończające.
No ale daliście dużo radości przynajmniej swoim widzom, tak? Innym, docenili to.
No i nie tylko widzom, sobie też, bo to była super integracyjna dla nas też taka impreza.
No i sobie też, tak? Dzięki temu.
I...
Mogli was poznać trochę bliżej. Dobra, słuchaj, jeżeli chodzi na przykład o hobby, o czas taki prywatny, czy masz jeszcze w ogóle na to troszeczkę tego czasu, żeby spędzić tam gdzieś, nie wiem, grając w coś innego na przykład?
Rzadko, znaczy bardzo rzadko zdarza się na przykład tak, żebym sam grał dla siebie, bo znaczy generalnie jest tak, że właśnie tak jak mówiłem, to moje ulubione gry to RPG tak naprawdę.
Mhm.
To są gry, które się chyba najgorzej w ogóle ogląda na YouTubie czy na streamie, tak? Bo to są gry nudne dla ludzi, no bo to jest powtarzanie w kółko tego samego, to jest gdzieś tam zabijanie wciąż tych samych potworów, gdzieś tam, czy robienie jakichś zadań, które są bardzo podobne do siebie i to ludzi faktycznie nudzi, bo tam nie ma jakichś emocji specjalnych, nie ma też jakichś śmiesznych scenek, gdzie tam ludzie się z tego pośmieją czy coś. Więc faktycznie gdzieś tam to jest nudnawe, dlatego już nie gram w takie RPG tyle co kiedyś, bo nie mam na to tak naprawdę czasu. Zdarza się faktycznie, że wyjdzie jakaś nowa gra i po prostu mam ochotę sobie w coś takiego pograć i zdarza się czasami po prostu mam ochotę sobie faktycznie usiąść przed komputerem, wyłączyć się ze wszystkiego po prostu, gdzieś tam sobie w nocy, bez żadnego streama, bez nikogo obok, sobie po prostu pograć te 4-5 godzin faktycznie, żeby tylko dla siebie.
Zagrać, odstresować się trochę, zregenerować siły, można powiedzieć, nie?
No właśnie, tak, więc to faktycznie no to jest bardzo mało czasu. No ale z takich innych na przykład rzeczy, no to bardzo lubimy sobie właśnie z Paulinką pograć w gry planszowe, to jest coś, co uwielbiamy razem gdzieś tam robić.
No właśnie wiem, że też na streamie właśnie gracie w gry planszowe.
Tak, no bo chcieliśmy też to pokazać innym, że to naprawdę może nie tylko przy grach na komputerze się można dobrze bawić, ale że teraz właśnie ten gdzieś tam rynek gier planszowych jest zupełnie inny niż te 10, 15, 20 lat temu, kiedy grało się w Chińczyka, w Warcaby i właściwie na tym się to kończyło. Teraz ludzie mają niesamowite pomysły w ogóle na te gry i one są gdzieś tam poniekąd właśnie podobne do takich gier komputerowych, gdzie też masz nagle jakieś zadania, gdzie też rozwijasz swoje postacie, gdzie trzeba pomyśleć i to jest naprawdę strasznie fajne.
I sobie gdzieś tam razem robimy takie gry różne pograć.
Polecam jak coś Activity. Nie wiem, czy znasz taką grę.
A nie znam czegoś takiego nawet.
To polecam, zobacz sobie, to jest takie ala kalambury na tym, w gronie znajomych naprawdę fajnie się tym bawi, jest bardzo śmiesznie.
Okej, super.
Słuchaj, jeszcze jesteś gwiazdą ogólnie internetu, tak? Jesteś gwiazdą internetu, wiem, że nie uważasz siebie tak, bo wiem już, słuchałem właśnie na ten temat, jak mówiłeś, ale czy nie myślałeś na przykład o telewizji? Nie dostawałeś już jakiejś propozycji z telewizji, czy coś takiego? Czy wolisz jednak być w tym w internecie?
Nie, raczej nie. Znaczy, wiesz, to jest tak, że wiesz, ja się czuję, tak, nie czuję, że internet jest moje miejsce, zupełnie nie czuję, żeby gdzieś tam, nie wiem, znaczy zupełnie mam parcie, żeby iść do telewizji, zupełnie, to jest w ogóle dla mnie zupełnie odległy temat. Znaczy jedyne, co bym chciał kiedyś może zrobić, to na przykład sprawdzić się w roli komentatora na przykład piłki nożnej faktycznie w telewizji. Znaczy nie żeby pójść na to na stałe, bo właśnie tak jak mówię, moje miejsce jest w internecie, ale gdzieś tam zawsze to też było jakieś tam takie moje małe marzenie, tak? I tak jak komentuję mecze Counter-Strike'a, czasami się zdarza, że komentuję mecze FIFA, czy jakieś imprezy właśnie z youtuberami, gdzieś tam, czy ze znajomymi sobie pójdziemy i ktoś ma PlayStation czy Xboxa i sobie odpalał FIFA, to ja tam zawsze sobie siądę na kanapie obok nich i będę komentował na przykład dla nich takie spotkanie, żeby jeszcze były te większe emocje, żeby oni się czuli, że to jest jeszcze większa rywalizacja. I myślę, że to byłoby coś takiego fajnego, żeby się w czymś takim sprawdzić, bo zresztą zawsze lubiłem wyzwania różne, tak? I myślę, że to byłoby fajne wyzwanie, żeby się sprawdzić właśnie w roli komentatora sportowego w telewizji kiedyś.
No to by było dosyć ciekawe, gdybym usłyszał właśnie jak ciebie zamiast Szpakowskiego, no nie?
No wyobrażam sobie krzyczącego, <laughs> wyobrażam sobie siebie krzyczącego, Lewandowski strzela bramkę, to nie, to byłoby naprawdę super.
<laughs> Nie, no powiem ci, że aż byłbym ciekawy, no nie? Na tym.
No właśnie, ja też właśnie, także może kiedyś.
Okej, słuchaj, jeszcze takie jedno pytanie. Słuchaj, bo powstają różne klasy e-sportowe i tak dalej. Myślisz, że e-sport jako zawód, jako przyszłość dla młodzieży będzie miał miejsce tutaj u nas w Polsce? Rozwija się w dobrym to kierunku, czy nie bardzo?
Znaczy, oczywiście, że to się rozwija w ogóle cały czas, to widać na przestrzeni lat, jak to się niesamowicie rozwinęło, tak, z jakichś lanów gdzieś tam w piwnicy, czy w jakichś kafejkach internetowych, gdzie właśnie grało się na przykład całą noc i dostawało się za to jakąś pensję na wafelki, takie przysłowiowe, a w tym momencie, no, chociażby IEM w Katowicach, tak, gigantyczny event, gdzie przylatują właściwie ludzie z całego świata, gdzie bilety schodzą w 30 sekund i każdy gdzieś tam chce przyjść, zobaczyć, kibicować i to normalnie zapełnia trybuny w Spodku chociażby. No to właśnie widać ten rozwój niesamowity i faktycznie gdzieś tam też się rozwija, żeby ludzie mogli się edukować w tym kierunku.
No widać, widać zresztą na filmikach.
I powstaje tych klas coraz więcej, tylko że pamiętajmy, że w tym momencie rywalizacja gdzieś tam w ogóle w tym e-sporcie jest niesamowita, poziom jest tak strasznie wysoki i oczywiście może się uczyć tego, mogą się do tego uczyć tysiące czy dziesiątki tysięcy dzieciaków na przykład, ale tak naprawdę szanse w ogóle wystrzelić czy wybić się będzie miał niewielki procent. To jest tak, że jednak faktycznie w tym momencie, na tym etapie, żeby się z tego utrzymać, jakkolwiek, tak, żeby móc z tego żyć, to trzeba być naprawdę w tym po prostu ułamku w ogóle procenta, żeby gdzieś tam faktycznie z tym wystrzelić.
Ale jest szansa po prostu na to.
To być może za kilka lat, czy za kilkanaście lat dopiero gdzieś tam faktycznie będą jakieś kluby, które będą miały te pensje dla swoich zawodników, tak samo jak to jest w sporcie, to jest bardzo odległy czas. Także to wydaje mi się, że to wciąż jeszcze bardzo mocno raczkuje i w tym momencie Uważam, że nie powinno się tak naprawdę myśleć o tym, że ja mam plan, jeżeli jest się, nie wiem, 12-13-latkiem na przykład, nie powinien jeszcze taki ktoś, myślę w tym momencie, myśleć, że ja chcę zostać sportowcem, to będzie mój sposób na życie, tak chcę żyć i koniec.
Podejmować decyzję, nie?
Oczywiście są ludzie, którzy mają niesamowite predyspozycje, ale jednak to wciąż powinien być jakaś tam drugorzędna jego sprawa, raczej powinien się skupić na edukacji w tym momencie, żeby ten e-sport to był jakiś tam na drugim miejscu, tak? Żeby miał jednak tą główną drogę ewentualnie i później, żeby mógł na pewnym etapie zdecydować, czy może chce pójść w stronę sportu, bo jest tak dobry, ma taką drużynę, osiągnął sukcesy, żeby pójść w tym kierunku. No.
Czy jednak trzeba pilnować po prostu i sprawdzać, cały czas mieć dystans do tego. Okej, słuchaj Izak, dziękuję Ci bardzo za wywiad.
Mhm, jasne.
Będziesz na IEM?
Dzięki, dzięki.
Takie szybkie pytanie?
Tak, oczywiście, muszę być koniecznie.
Będziesz. To może jeszcze zobaczymy się na IEM-ie. Ja dziękuję Tobie bardzo serdecznie za wywiad.
Dzięki, dzięki serdeczne.
Może jeszcze się kiedyś zobaczymy. Na razie trzymajcie się. Cześć.
Trzymajcie się, cześć.